Ile pani musiała mieć, żeby żyć godnie, tej emerytury?
5.
No ale dobrze pani mówi, no 5, tak?
No ale żebym mogła sobie pozwolić na wycieczkę, czy gdzieś do sanatorium, no chociaż do sanatorium.
No tak, na wycieczkę czy to... Dzień dobry, jak się żyje na emeryturze finansowo? Czy wystarcza na wszystko, do internetu?
No, przydałoby się więcej.
Jest dobrobyt w Polsce, czy nie bardzo?
Na razie może być, ale jak będzie dalej, to nie wiadomo.
Nie ma co narzekać.
Nie pani poczekaj, nie będę się biegł.
Może być lepiej, no zawsze, no nie?
Przepraszam, widzę. Ile tej emeryturki u pani?
O, powyżej dwóch.
Poniżej dwóch, powyżej, ile? Jak to? A, bo tu nawet...
Z opiekuńczym, ze wszystkim, no to
Bo tu większy ma po 1300, 1400, jak im pomóc? Takim osobom. Mieszkanie powiedzmy 700, 800. Nie, no ludzie tu tak nagrywam. Poniżej dwóch większość ma.
To emeryci?
Tak.
Akurat, niech pan...
Nie, naprawdę, mogę pani pokazać.
Nie wierzę, że bo
Ale powiedzmy, pani na wszystko wystarcza? Jak to wygląda?
no, na wszystko, na wszystko.
Znaczy na takie na potrzeby codzienne.
No na przykład na jakiś wyjazd, żeby sobie gdzieś pozwolić na wyjazd jakikolwiek, to
Podstawowe to oczywiście. No taki większy, no to
A, czy na wycieczki emerytów nie stać? Rehabilitację, masaże, nie, słabo.
no nie bardzo.
no niektórych stać, bo mają wysokie emerytury.
No ja,
Ale paniom stać czy nie?
Nie.
Nie, nie ma stać. No nie.
no
No.
A pani ile tej emeryturki ma?
No ponad dwa mam z tym opiekuńczym też.
Z opiekuńczym.
Tak, bo to 3,
A ile pani musiała mieć, żeby żyć godnie tej emerytury? Tak na wszystko, żeby wystarczyło.
5.
5, a tak. Skromnie pani powiedziała. Dobrze pani mówi, no 5, tak?
No ale żebym mogła sobie pozwolić na wycieczkę, czy gdzieś do sanatorium, no chociaż do sanatorium to ja tam nie bardzo chcę.
No tak, na wycieczkę czy to... Była pani kiedyś w sanatorium?
No byłam jak musiałam, a tak to nie, bo po operacji jakiej.
Nie, nie, nie. Operacje.
No,
Darmowe leki są czy nie ma?
mamy darmowe leki.
tak, no to
Pani jest wszystko zadowolony. Pierwszy raz takie coś mi się...
Wie pan, no narzekać można zawsze.
Czy pani nie lubi narzekać?
No cóż, no. Mi się wydaje, że bez sensu narzekać, jak zawsze jest jak jest, a może być gorzej. No nie tak?
Trzynastki dobre, czternastki według pani, coś innego?
No pewnie, że dobrze, żeby były te trzynastki, czternastki. Zawsze to jakiś tam, no parę groszy jest, nie?
coś się
Jak sobie Tusk radzi przez 100 dni pierwsze? Te 100 dni rządu, jak pani ocenia? Pierwsze. Na lepsze, czy wcześniej było lepiej? Ma pani jakąś teorię?
Trudno powiedzieć.
Trudno powiedzieć.
Trudno powiedzieć.
się nie będziemy wypowiadać na ten temat
Nie
Dobra.
lepiej.
wiadomo, kogo słuchać, co słuchać.
To jest taki temat neutralny. Prace domowe dzieciom chcą zlikwidować. Powinny być te prace domowe, czy nie bardzo? Pani się wychowała na pracach domowych. Ma jakąś pani teorię?
No oczywiście, że może za dużo było tych prac. Nie wiem teraz.
Zmniejszyć ilość?
W naszych czasach było inaczej, było mniej tego, a dzisiaj to wiadomo jak jest. No nie te komputery, nie komputery.
No inaczej. No tak, jest inaczej, no ale to może, żeby
Może niektórych rzeczy jest za dużo, po co dzieciom jakieś niepotrzebne rzeczy, nie wiem, no. Nie znam się na tym.
więcej aktywnie spędzały, no nie przy tych komputerach i telewizorach.
Czy więcej sportu, więcej jakichś...
Dokładnie tak.
Ale to jest, mi się wydaje, że też wina rodziców, bo nie pilnują dzieci.
Robią, co chcą.
Prąd ma zdrożeć 60%, jedzenie 5% od kwietnia, jak pani to ocenia? Znaczy o ten VAT, no.
No byle jak, no jak będzie tak.
No 5% to możemy jeszcze jakoś, no może być, byleby później jeszcze więcej nie było, ale to nie wiadomo, jak będzie dalej.
Waloryzacja by się przydała większa?
No do...
No zawsze jakby się przydało.
Pieniądze się zawsze przydadzą, tak?
Tak, no.
Nigdy ktoś będzie miał miliony, powie, że ma mało.
Dobra. Dziękuję.